Marcin Brysiak, od ponad 11 lat związany ze sprzedażą i marketingiem. Swoje doświadczenie zdobywałem zarówno w dużych korporacjach, jak i mniejszych firmach. W 2012 roku wpadliśmy na pomysł i uruchomiliśmy nasz pierwszy startup. I wtedy, jako że był to home office, pojawiły się problemy związane z możliwością organizacji profesjonalnych spotkań biznesowych w przestrzeniach do tego przeznaczonych. Tak powstał pomysł i koncepcja zbudowania serwisu, który byłby agregatorem tego typu przestrzeni, chociażby jak ta, w której dzisiaj się spotykamy.
Cześć, Fantastic Studio to fantastyczna przestrzeń do pracy. To biuro coworkingowe na warszawskiej Pradze, a MyMeetingRooms sprawił, że jeszcze więcej osób o nas wie.
MyMeetingRooms, internetowy serwis rezerwacji przestrzeni do spotkań biznesowych i do pracy, to idealne rozwiązanie pomagające odnaleźć miejsce, które odpowiada naszym preferencjom.
Dzień dobry, nazywam się Michał Witewski. Od 8 lat jestem związany z marketingiem internetowym. Po kilku latach spędzonych w dużych korporacjach założyłem wraz z moim wspólnikiem pierwszy startup, który funkcjonuje do tej pory. Od ponad roku jestem zaangażowany w projekt MyMeetingRooms, którego jestem pomysłodawcą i współzałożycielem. Jest to internetowa platforma do rezerwacji miejsc na spotkania biznesowe, przestrzenie do pracy, przestrzenie warsztatowe, szkoleniowe. Aktualnie znajdujemy się w jednym z takich miejsc. Jest to studio fokusowe N16. W pełni wyposażona sala z możliwością prowadzenia badań fokusowych. Aktualnie w platformie mamy ponad 110 partnerów z całej Polski. Cały czas się rozwijamy. Zapraszamy do współpracy.
Witam, nazywam się Krystian i w MyMeetingRooms odpowiadam za działania marketingowe. Reklamą zajmuję się od 2010 roku. Odpowiadam za budowanie ruchu na stronie. Do promocji naszego serwisu chciałbym wykorzystać obecnie używanych narzędzi, czyli e-mail marketing i kampanie displayowe oraz współpracę z agencjami reklamowymi i sieciami afiliacyjnymi, które będą budowały również ruch na stronie.
Cześć, mam na imię Oliwia. W MyMeetingRooms zajmuję się promocją oraz komunikacją platformy w mediach społecznościowych, przede wszystkim na Facebooku oraz na Pinterestie. Dzięki tym kanałom nasze sale konferencyjne oraz miejsca eventowe mają większą szansę na trafienie do swoich potencjalnych klientów oraz na większą promocję w sieci.
Nasza oferta dostosowana jest do potrzeb każdego użytkownika. W MyMeetingRooms posiadamy zarówno przestrzenie w biurach coworkingowych, jak i sale konferencyjne w budynkach centrum Warszawy.
Za biznes.
Za sukces.
Za meeting.
Twoja przestrzeń dla biznesu.